Na Wiśle w gminie Nowe Brzesko powstanie nowy most. ósmego marca marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski, wicemarszałek Łukasz Smółka oraz wojewoda małopolski Łukasz Kmita podpisali umowę o dofinansowanie pierwszego etapu tej inwestycji.
Każdy most łączy, ale też wpływa na ożywienie gospodarcze po jednej i po drugiej stronie. Tutaj akurat mamy do czynienia z rzeką Wisła. Nowe Brzesko będzie połączone z gminą Drwinia. Zwiększą się transfery zarówno towarów, jak i ludzi, a co za tym idzie, ci mieszkańcy po jednej i po drugiej stronie będą mieli łatwiejsze niż do tej pory, do tej pory życie.
Środki na realizację pochodzą z Rządowego Programu Uzupełnienia Lokalnej i Regionalnej Infrastruktury Drogowej Mosty dla Regionów. Wysokość wsparcia wynosi milion sześćset tysięcy złotych.
Po to właśnie się robi takiego typu inwestycje, żeby tereny inwestycyjne w naszym województwie miały dobrą, dobre skomunikowanie. Tego wymagają od nas inwestorzy i dlatego też samorząd województwa małopolskiego bardzo angażuje się właśnie w powstawanie i realizację tego typu inwestycji. Małopolska to jest jeden wielki plac budowy, drogowy, kolejowy i tak na najbliższe lata chcielibyśmy planować w naszym województwie inwestycje, aby jak najwięcej, czasami nawet tych drobnych inwestycji jednorocznych było wdrożone w naszym województwie.
Ze względu na realizację mostu nowy przebieg będzie miała także droga wojewódzka numer siedemset siedemdziesiąt pięć.
Jak wiemy, procesy związane z przygotowaniem dokumentacji zazwyczaj trwają około dwóch lat, ale myślę, że po stronie samorządu województwa małopolskiego jest ogromna determinacja co do tego, aby ten most powstał.
Jesteśmy w trakcie realizowania umowy na koncepcję i decyzję środowiskową i na ten etap też została podpisana umowa o dofinansowanie z budżetu państwa. Kolejnym etapem będzie wykonanie dokumentacji budowlanej i uzyskanie decyzji Z R I D, która umożliwi budowanie. To jest kolejny etap prac projektowych. Natomiast dopiero po uzyskaniu i zakończeniu tych dwóch etapów przejdziemy do realizacji, czyli do budowy nowego obiektu mostowego wraz z dojazdami.
Aneta Dynowska, Telewizja Małopolska.